Przedstawiciele klubu oglądali koszykarzy głównie w Las Vegas podczas letniej ligi NBA. Prezes Czarnych jest przekonany, że poszukiwania zawodników za oceanem przyniosą same korzyści.
Pojechaliśmy tam po naukę, zdobyliśmy ogromną wiedzę na temat rynku, na temat mechanizmów, które rządzą tym rynkiem. Zdobyliśmy nowe kontakty, nowe doświadczenia, także w przekroju całego wyjazdu mogę powiedzieć, że był bardzo dobry.
Na razie jednak nie wiadomo, czy już w tym sezonie oglądani zawodnicy zasilą drużynę. Polska Liga nie należy bowiem do najsilniejszych w Europie. Klub nie dysponuje też wystarczająco dużymi pieniędzmi, aby już teraz ściągnąć najlepszych graczy.
No i była okazja, żeby bezpośrednio porozmawiać z ich agentami. Na miejscu poskładaliśmy wiele ofert dla zawodników, których chcielibyśmy widzieć w Słupsku. Natomiast czy uda nam się osiągnąć zbliżenie stanowisk, czyli warunki, jakie my przedstawiliśmy, zostaną zaakceptowane przez zawodników i agentów. Na to musimy troszeczkę poczekać.
Kadra zespołu na przyszły sezon już jest prawie skompletowana. Do drużyny dojdzie jeszcze tylko trzech zagranicznych zawodników. Oficjalnie Czarni rozpoczną sezon na początku sierpnia badaniami lekarskimi.